Dobra. Miasto w Hiszpanii.
Granada.
Sevilla.
Marbella.
Vigo.
I Sevilla się żegna.
No, wiedziałem, że to da.
Pierdzielisz, Sevilla dał, ej, ja nie mogę.
No mogłem dać po prostu Barcelona, nie kminić.
Madryt dać elo.
E,
No Madryt, Barcelona.
Ej, najlepsze.
miasto na Śląskim powyżej stu tysięcy mieszkańców. No w sumie.
Co za ćwik. Boże, ej, ich jest tyle, a boisz się cokolwiek napisać, nie?
Katowice.
Częstochowa.
Rybnik.
Bielsko-Biała.
Rybnik był?
No tak, Rybnik jest.
Ponad dwieście kamo, ej.
Marka chipsów.
Doritos.
Pringles.
Cheetos.
Dobre.
Przeżyliście, dałem top chipsy. Z Biedronki.
Cheetosy to są chrupki.
Trener, który trenował w Bundeslidze.
Felix Magath.
Kompany.
Guardiola.
Kuźwa. Chciałem Guardiola, napisałem, napisałem Tuchel.
Ty znasz Felixa Magatha, nie?
Ta w Wolfsburgu.
A ja jeszcze o Klopie myślę ogólnie.
Piłkarz, który ma poniżej dziewiętnastu lat.
Boże, czy on to napisze? Na pewno tego Lamina napisze.
Kry... Christian Tejo, Bergwall z Tottenhamu, mm, ale to jest do sprawdzenia.
Estevao.
Hector Ford.
No i, i Killer dał Endrika.
Andrika, okej.
Nie, do Jamala.
I ogólnie ty odpadasz, dziewiętnaście ma lat.
On, on ma powyżej, no.
dziewiętnaście ma lat.
Estevao jest dwa siedem, na pewno.
Estevao jest osiemnaście i Ford, Ford trzeba
No i to musisz sprawdzić, Hector Ford.
Mi się wydaje...
sprawdzić.
osiemnaście.
Tak?
A, osiemnaście! Tak jest!